Myślisz, że stare, uszkodzone lub zużyte przedmioty są zbędne, dlatego szybko wyrzucasz je do kosza? Zastanów się, w wiele z tych rzeczy można tchnąć nowe życie, zamieniając je w coś wyjątkowego. Większość materiałów, z których składają się odpady, nadaje się do przetworzenia na nowe produkty. Szkło oraz aluminium podlegają recyklingowi w stu procentach i, co ważne, można przetwarzać je wiele razy. Plastik może być też przetwarzany na innego rodzaju ubrania specjalistyczne lub sportowe, powstają z niego także namioty, plecaki czy buty. Czy wiedziałeś, że z trzech puszek można wykonać oprawki do okularów? A z sześciuset puszek można wykonać ramę do roweru? Czy wiedziałeś, że z trzydziestu pięciu butelek P E T można wyprodukować bluzę z polaru? Energia odzyskana z przetworzenia jednej torby plastikowej pozwala przez dziesięć minut oświetlać pokój sześćdziesięciowatową żarówką. Bardzo ważnym elementem jest odnawianie sprzętów, ich naprawa, dzielenie się z innymi, a także wielokrotne ich wykorzystanie. To skuteczne sposoby, dzięki którym możemy korzystać z tych samych przedmiotów o wiele dłużej. Nie kupuj bezmyślnie. Myślisz, że stary, lekko zniszczony mebel lub sprzęt kuchenny jest bezużyteczny? Nieprawda. Sprzęty możemy naprawić, odświeżyć czy też przekazać je nowym właścicielom. W ten sposób dajemy im nowe, dłuższe życie. A co w takim razie z ubraniami? Zmieniająca się moda wcale nie zmusza nas do wyrzucania ubrania. Przechowujmy je, aż moda wróci, a najlepiej przekażmy je osobom potrzebującym. Wchodząc do sklepu zastanawiasz się, czy potrzebujesz jednorazowych opakowań do każdego produktu spożywczego? Zastanów się, torebka foliowa, plastikowa butelka czy jednorazowy kubek na kawę rozkładają się kilkaset lat, a wyrzucamy je od razu po zużyciu. Stosujmy opakowania i torby wielokrotnego użytku. Zrezygnujmy z niepotrzebnych opakowań. Prawidłowa segregacja to drugie życie odpadów. Odpady ze szkła są wykorzystywane do produkcji nowych wyrobów szklanych, również do szkła piankowego, włókna szklanego, mat, płyt izolacyjnych czy laminatu.
Odpady z tworzyw sztucznych wykorzystywane są do produkcji butelek P E T i ram okiennych P V C. Rozkład tworzyw na składniki podstawowe pod wpływem temperatury pozwala na produkcję nowych tworzyw lub innych surowców chemicznych. Odpady z papieru są wykorzystywane bezpośrednio do produkcji nowego papieru, ale także jako użyźniacz gleby w procesie kompostowania lub jako materiał izolacyjny. Odpady zielone i bioodpady, z nich produkowany jest nawóz organiczny, zwany kompostem. Odpady z metali, dzięki recyklingowi aluminium oszczędza się około dziewięćdziesiąt pięć procent energii elektrycznej w stosunku do energii potrzebnej do wyprodukowania go z zasobów naturalnych oraz obniża koszty produkcji o około sześćdziesiąt procent. Oprócz aluminium najczęściej poddaje się recyklingowi również stal. Zużyty sprzęt elektryczny i elektroniczny wykorzystywany do odzyskiwania cennych metali, które są ponownie wykorzystywane przy produkcji nowego sprzętu. Drugie życie zużytych baterii i akumulatorów polega na odzysku między innymi cynku metalicznego, miedzi, żelaza, ołowiu.